Witam. Dzisiaj pokażę, jak cofnąć tłoczki w hamulcu postojowym w samochodach Audi. Wchodzimy, włączamy V C D S A, klikamy wybór, numer pięćdziesiąt trzy hamulec postojowy, nastawy podstawowe. Tu będzie komunikat, że w przypadku niestosowa-, niezastosowania właściwej procedury może dojść do uszkodzenia jakichś podzespołów hamulca. Klikamy OK. I tutaj mamy otwórz lub zamknij hamulec. Najpierw go otwieramy, a po zakończonej pracy, po wymianie klocków lub, e, klocków tarcz, zamykamy go z powrotem. Więc my robimy otwórz. Nie wiem, czy słychać, jak hamulec idzie. Ok, hamulce otwarte. I po zakończeniu robimy to samo, tylko robimy close rear parking brake i tyle. Dzięki, pozdrawiam.